Swoją przynależność do firmy. Masz wątpliwości? Nie pisz. Pamiętaj, że twoje lokalne wpisy mają globalne znaczenie. Musisz wiedzieć, że internet jest na zawsze. Hulasz w internecie, uważaj, pracodawca może cię skarcić. Polskie firmy zaczynają narzucać reguły korzystania z serwisów społecznościowych, także w domu. Jakie, proszę Państwa, będą tego konsekwencje? No a strach pomyśleć. Polecam bardzo gorąco, to pierwsza strona dzisiejszej Gazety Wyborczej. Wyjątkowo nie zapraszam Państwa na pierwszą stronę Rzeczpospolitej, nie dlatego, żeby była nieciekawa, ale dlatego, że dzisiaj w Rzeczpospolitej na stronie szóstej e, artykuł pani Izabeli Kacprzak i pana Piotra Kowalczyka, Ulisses z kopalni, trzydzieści dwa lata na morzu. To, proszę Państwa, przedstawienie sylwetki pana kapitana Jerzego Radomskiego, który trzydzieści dwa lata pływał po morzach i oceanach na jachcie Czarny Diament i to jest absolutny, specjalny rekord świata. Radomski ma jasną twarz, piszą e, pani Izabela i pan Piotr. Chociaż opaloną. Są i zmarszczki, i bujna broda, jak na wilka morskiego przystało. Ale w twarzy ma coś, czego nie mają ludzie spotykani na co dzień. Co? Na myśl przychodzi tytuł słynnej książki Milana Kundery. W twarzy kapitana Jerzego Radomskiego nie ma śladu nieznośnej lekkości bytu. Nie miał na nią czasu. Dziś mimo siedemdziesięciu jeden lat w niebieskich oczach ma błysk dwudziestopięciolatka. No właśnie, proszę Państwa, żeglarstwo zmienia ludzi zawsze na lepsze. I pierwsza strona przeglądu sportowego. Jeszcze wrócę na moment na pierwszą stronę Gazety Wyborczej. Tutaj oczywiście e, zapowiedź e, artykułu sprawozdania z Mistrzostw Europy w lekkiej atletyce, brązowy dysk Wiśniewskiej. Na pierwszej stronie przeglądu sportowego ta informacja także się pojawia, no ale w lewym górnym rogu jest odesłanie do strony dziesiątej i jedenastej, natomiast pierwsza wiadomość jest następująca. Europa nie może wam odjechać. Dzisiaj trzecia runda eliminacji Ligi Europejskiej. Swoje mecze grają Wisła Kraków, Jagiellonia Białystok i Ruch Chorzów. Europa nie może wam odjechać. Mi się wydaje, że ta Europa już nam bardzo daleko w piłce odjechała. No ale zobaczymy, czy mamy kciuki za naszych piłkarzy. A teraz Agata wybiera się w podróż koleją.
Ale Europa nam odjechała nie tylko jeśli chodzi o boiska i poziom sportowy, ale wydaje się również jeśli chodzi o kolej. Adrian Furgalski, zespół doradców gospodarczych jest Państwa gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Rozmawiamy teraz o sytuacji na polskiej kolei w środku sezonu urlopowego, w środku lata. No właściwie kilka dni temu dotarła do nas dobra wiadomość, chociaż też zależy jak na to spojrzeć, o tym, iż P K P zweryfikowało dziedziczone po P R L zawyżone odległości między miastami. No ale z drugiej strony, spoglądając na to, można powiedzieć, że przez lata byliśmy naciągani, czy tak?
Tak, oczywiście P K P nie zrobiło to samo z siebie, tylko cztery lata grupa takich entuzjastów z Zielonego Mazowsza <clears throat> zgłosiła tę sprawę do Urzędu Ochrony Konkurencji, bo rzeczywiście byliśmy naciągani.
Tylko zostało zmuszone.
Wydaje się, że od dziewięćdziesiątego ósmego roku, bo wtedy wszedł ten obecnie uchylony wykaz odległości taryfowych, no, co najmniej miliard osób w Polsce, tyle było przejazdów, było naciągniętych średnio na jeden złoty. No ale to już jest miliard złotych P K P na nich zarobiło. Dlaczego? Bo to były takie ciekawe kolejarskie metody matematyczne. No nas w szkole chyba podstawowej uczono, że jak jest na przykład dwa przecinek sześć dziesiątych, jak się to zaokrągla, do trzech, a u kolejarzy to było do pięciu. No i tak po jednym, po dwóch kilometrach, a w tych taryfach jest tak, że jak się kilometrowo przeskakuje do kolejnej pozycji, no to wtedy jest wyższa kwota. I bilety w większości, myślę w dziewięćdziesięciu pięciu procent przypadków, staniały około jeden dwa złote. Może niewiele, jak się tak jedzie od czasu do czasu, ale staniały też bilety miesięczne. I wtedy to jest dwadzieścia trzydzieści złotych, czyli już sporo.
No tak, to chyba koniec dobrych wiadomości w środku lata dla pasażerów.
Na razie tak.
Pociągi nadal się spóźniają, klimatyzacja reguły nie działa lub też w ogóle jej nie ma. Jest kłopot z dostępem dla niepełnosprawnych, no i okazuje się, że mimo tego, że podobno personel jest przeszkolony, to nie do końca w udzielanie pierwszej pomocy w pociągach jest dobrze. No to właściwie rzeczywiście odnosimy słuszne wrażenie, że nic się nie zmienia.
Znaczy zmieni się, ale bardzo wolno. Jak widzimy obrazki z zachodu, chociaż tam też mieliśmy ostatnio z Niemiec przykład, gdzie temperatura w pociągu doszła do pięćdziesięciu stopni, ludzie mdleli. Tylko różnica jest taka, tam władze kolei nie uciekają przed tym problemem. Uruchomiono specjalne maile, telefony. Każdy, kto był wówczas poszkodowany, jeśli się zgłosił, dostał bez niczego sześćset euro odszkodowania. U nas są różne tłumaczenia i oczywiście szybko dobrze nie będzie, bo na ponad trzy tysiące wagonów Intercity, jeśli weźmiemy tylko tę najdroższą spółkę, jedynie czterysta ma klimatyzację. dwa procent pociągów jest przystosowanych do przewozu osób niepełnosprawnych, więc jeszcze lata przed nami inwestycji, które niestety kosztują, a spółka ma poważne problemy finansowe.
No i chyba trzeba pogodzić się z ciągłymi spóźnieniami. Kilka dni temu został pobity nieformalny rekord wakacji. Pociąg z Kołobrzegu do Lublina spóźnił się trzysta dziewięć minut, ale spóźniają się też um, pociągi chociażby na trasie Warszawa-Kraków. Ja bardzo często kursuję między tymi dwoma miastami. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby zgodnie z rozkładem przyjechał pociąg. To może zmienić rozkład po prostu, czy udawać, że jednak jesteśmy w stanie w tym krótszym czasie dojeżdżać.
Różne, różne są przyczyny. My w tym krótszym czasie, ja też często między Warszawą a Krakowem podróżuję, bylibyśmy w stanie pojechać, tylko że w innym miejscu się posypało. Co się posypało? Lokomotywy. E, takie lokomotywy o takiej nazwie E P zero dziewięć, które mogą pojechać sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a taka prędkość jest osiągalna między Warszawą a Krakowem na części e, trasy. Niestety z przyczyn technicznych większość została wycofana i tam jeżdżą słabsze lokomotywy. One się rozpędzą do stu trzydziestu kilometrów. W związku z tym, jak To pasażer może, może zobaczyć, jak jest lokomotywa o innym symbolu niż E P zero dziewięć, to piętnaście minut ma jak w banku spóźnienia. A na jakichś innych liniach, które niestety na skutek gorąca się nam rozłażą, no to wtedy koniecznym i najprostszym przedsięwzięciem, żeby zapobiec ewentualnemu wypadkowi, jest wprowadzenie ograniczenia prędkości. Te modernizowane tory, tam już nie trzeba, bo one do sześćdziesięciu stopni Celsjusza powinny trzymać, no ale takich torów jest niewiele. Teraz to, co robimy za pieniądze unijne, to w sumie będzie zmodernizowane osiem procent naszej sieci kolejowej.
No to pytanie, czy pociągi jeżdżące sto sześćdziesiąt, ale dwieście kilometrów na godzinę, nawet trzysta, jak już to się dzieje w niektórych krajach, głównie w Azji, to w ogóle jest możliwe jeszcze za naszego życia w naszym kraju, który rozmiarowo wydaje się być stworzony do takiej dobrej infrastruktury kolejowej.
No, długość życia się w Polsce wydłuża, <laughs> więc mamy coraz większe szanse. Minister nam obiecuje w dwa tysiące dwudziestym roku. Może tak, tylko wciąż może być tak, że będziemy mieć luksus, ta linia trzysta kilometrów na godzinę i cała masa linii, gdzie codziennie dojeżdżamy do pracy z prędkością dwadzieścia trzydzieści kilometrów na godzinę. Więc można obiecywać, ale nie zapominajmy o tych liniach, które są w tej chwili, służą nam do tego, żeby szybko dojechać do szkoły, do pracy, w to też trzeba inwestować.
Na razie niewiele jednak optymistycznych wiadomości padło. Dziękuję bardzo za rozmowę i za spotkanie.
Dziękuję.
Paweł, S P
E P zero dziewięć, E P zero dziewięć, trzeba zapamiętać.